Subtelnie brzmiącą Schmidts. Cześć Wam kochani i kochane, witam Was serdecznie po dużej przerwie dla mnie, ale małej przerwie dla Was. To jest mój pierwszy film, który nagrywam tak na żywo po powrocie z wakacji. Bo wszystko, prawie wszystko chyba co widzieliście przez ostatnie dwa tygodnie, o, o, oczywiście nie łapsnapy, łapsnapy są tak na live jakby, ale oprócz tego wszystko było nakręcone trochę wcześniej. Po prostu urlopowałam się e, i musiałam nakręcić wcześniej filmiki, żeby po prostu nie było dziury na kanale. Czy musiałam? Chciałam. Także dzisiaj mój pierwszy filmik, taki oficjalny, prawdziwy filmik chyba od dwóch tygodni, który kręcę, także proszę o wyrozumiałość. E, tak dzisiaj będzie piątka w tygodnia. W przyszłym tygodniu myślę, że będę wrzucać na kanał vlogi, które nakręciliśmy podczas urlopu. Będą chyba cztery, jeżeli się nie mylę. Będą dwa z Chorwacji i dwa będą z Francji. Także troszeczkę będzie wakacyjnie w przyszłym tygodniu, ale potem wracamy też z normalnymi filmikami już później, później. Także mam nadzieję, że trochę waka- wakacyjnego ducha w nas wstąpi w przyszłym tygodniu, a do mnie wróci. Bo pomimo tego, że wróciłam bardzo niedawno z wakacji, to już planuję po prostu kolejne, bo tak mi tęskno. Ale lecimy. Eee, będzie dużo pozytywnych rzeczy, trochę kosmetyków i będzie jeden też serial, ale będzie to na końcu. Zacznę może od pielęgnacji twarzy. Ja zawsze na wakacjach mam tę samą historię. Moja skóra twarzy bardzo źle reaguje na słońce. Nie miałam tego zawsze, ale od jakichś takich sześciu, siedmiu lat, tak mi się wydaje, że zauważyłam, że kiedy wytwa- wy- wytwarzam, wy- wystawiam twarz na słońce, to pojawia mi się bardzo dużo wyprysków. Natychmiast, tego samego dnia, właściwie wieczorem następnego dnia je widzę. Mocne, aż takie grube, takie ropiejące, naprawdę nieprzyjemne wypryski. I to jest tylko i wyłącznie, kiedy wystawiam twarz na słońce. Nie pomagają jakieś tam tabletki, nie pomagają filtry słoneczne, bo ja zawsze mam filtr pięćdziesiąt na wakacjach, także to, to nie ma żadnego znaczenia. Po prostu przyzwyczaiłam się, że co by nie było, to za każdym razem po wakacjach to mam. Nie było to też różnicą na tych wakacjach, jak wróciłam, to zresztą to, co możecie zobaczyć na ostatnim Wapsnapie, pokazywałam moją twarz totalnie bez makijażu, zaraz po właśnie przyjeździe z urlopu i była po prostu usiana krostami, takimi białymi, ropiejącymi krostami, no naprawdę niefajnie, taki cały stan zapalny jakby dolnej części twarzy, bo ta dolna część twarzy jest u mnie bardziej wystawiona na promienie słoneczne, bo zawsze mam na, na, na głowie albo kapelusz, albo czapkę staram się mieć, także to jest sobie zasłonięte, ale tutaj no zawsze mam na, na słońce takie ostre wystawione, napromieniowane, także tutaj był taki wysyp tego wszystkiego. No i oczywiście po... No i wiecie, nie przejmuję się tym, bo tym się nie można przejmować, to są tylko wypryski i tyle. Dalej jesteśmy tymi samymi ludźmi z wypryskami bądź bez wyprysków, więc dla mnie to w ogóle nie jest załamka. A poza tym nawet wróciłam do domu i wzięłam się za tą moją twarz, moją normalną pielęgnacją. I powiem Wam, że rzeczą, która mi się już chyba trzecia albo czwarty raz sprawdziła pod rząd najlepiej w takiej sytuacji, jest ciągle ten sam ukochany peptabright. To jest firma Indeed Labs, yy, czyli taka kanadyjska firma, tutaj normalnie dostępna w U K, głównie w Bootsie. Nie wiem, jak jest z dostępnością w Polsce, ale Wiem, że można i w Stanach kupić, normalnie w Kanadzie i tutaj w U K również. Ja nakręciłam osobny filmik o tym specyfiku. To jest jak taki krem, serum, który ma zlikwidować przebarwienia, ale też wspaniale działa na to, żeby twarz się nam oczyściła, żeby te przebarwienia i te wypryski, czerwone krostki, które już mamy, też nam zniknęły z twarzy. Po prostu twarz wygląda lepiej, czyściej, jest taka rozjaśniona. Coś pięknego. Mam, tak jak mówię, osobny filmik o tym specyfiku, który podlinkuję teraz u góry, tutaj albo tutaj, nie wiem nigdy jak to jest. E, I można sobie zobaczyć całą recenzję. Nic się nie zmieniło, po prostu kiedy przestaję używać tej rzeczy, to widzę różnicę. A kiedy zaczynam tego używać, to właściwie po dwóch dniach już jest diametralna różnica na mojej twarzy. Twarz jest oczyszczona, jaśniejsza, wypryski magicznie znikają. Także polecam Wam serdecznie, bo no nie wiem, jak widzicie, testuję tysiące nowych rzeczy non stop i do twarzy, i nie tylko do twarzy, ale no nie, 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 nie ma zastępstwa dla tego. To jest coś pięknego. Bardzo podobne działanie dla mnie miało efekt, znaczy bardzo podobny efekt miało, miał ten taki krem z Pharmaceris z kwasem migdałowym, tak po pierwszym użyciu, bo po pierwszym użyciu też zawsze wysusza te wypryski i tak dalej, ale on strasznie przesusza twarz, natomiast to w ogóle nie przesusza, powiedziałabym, że nawilża, daje taki błysk na twarzy, coś pięknego, bardzo polecam, naprawdę. I nie znam osoby, którym, a czy, nie, sorry, niektóre z Was mówiły mi, że Was wysypywało potem, ja tego nie zauważyłam, a chciałam powiedzieć, że różne typy skóry lubią się z tym, bo ja mam mieszaną tłustą w lecie, ale wiem, że dojrzałe i suche również się bardzo lubią z tym specyfikiem, także polecam, no ale wiadomo, że każdy ma inną skórę i inna, inaczej będzie na to wszystko reagował. Także to jest to. Potem jeszcze z pielęgnacji mam dwie rzeczy. Pierwsza rzecz taka dosyć nowa do mnie, przyszła w tym tygodniu. To jest masło shea, którą, które dostałam od firmy internetowej, to jest chyba jakieś e-fiore. Ale widzę, że to są też firmy ich, rzeczy ich produkcji. To są parę kosmetyków, parę rzeczy, ale to jest zdecydowany hit i to Wam mogę polecić. To jest masło shea, wszyscy wiemy, że ma świetne właściwości, nawilżające, natłuszczające i tak dalej, i tak dalej. Ja mam naturalne masło shea gdzieś tam w, w słoiczku i ono ma to do siebie, że ono ma bardzo twardą konsystencję, dopiero po zetknięciu ze skórą ono tak się y, tak mięknie i tak się rozpuszcza i można wmasować. Także rzadko go używam po prostu, bo ten zapach też jest no, naturalny po prostu. E, natomiast to masło shea malinowe, e, ono ma w składzie tak, shea butter, czyli masło shea, ma olej ze słodkich migdałów, ma olej z malin, ma, olej, ma też witaminę E, yy, i właściwie prawie nic więcej nie ma. Nie zawiera sztucznych barwników, parabenów, niczego takiego. Yy, wosk pszczeli, właśnie ma, ma jeszcze tutaj. Yy, no i tyle, nie? Yy, I to, że on ma w sobie olejek z malin, to czuć zanim jeszcze otworzycie opakowanie, bo ten produkt tak strasznie intensywnie pachnie malinowo. Jak widzicie, opakowanie jest takie naprawdę no, normalne, zwykłe.
I produkt bardzo mnie zaciekawił, ta konsystencja. Widzicie tą konsystencję? Jeżeli miałyście styczność kiedyś z masłem shea, to wiecie, że ono się tak nie zachowuje. To masło shea, ono jest jak taka ubita śmietana. To nie jest, to nie jest, to nie jest totalnie jak bita śmietana, bo to jest oczywiście bardziej takie grube i tak dalej, bardziej się rozsmarowywuje, ale jest bardzo mięciutkie, delikatne i po wzięciu odrobiny, kiedy go rozsmarujemy, on, o widzicie, to od razu się zmienia po prostu w olejek w kontakcie ze skórą. Właściwie zachowuje się trochę jak olej kokosowy, tylko taki bardziej napowietrzony. Pięknie nawilża, pięknie natłuszcza, ale co jest fajne, to nie zachowuje się jak zwykły olej, tylko to po paru, parunastu minutach może, bo już teraz nie miałam tego na rękach, całkowicie się wchłania, nie zostawia tłustej warstwy, nie mamy na przykład tłustych rąk, ani nóg, ani niczego takiego. Posmarowałam się tym wczoraj wieczorem po kąpieli, cała, <laughs> i dzisiaj rano, jest, już jest popołudnie, ale dalej czuję, że moje ręce i nogi dosłownie mi pachną tą, tymi malinami. Cera jest, cera, skóra jest taka bardzo miękka, natłuszczona, nawilżona, ale nie ma żadnej tłustej warstwy. To jest po prostu normalna skóra, wszystko się idealnie wsiąknęło i ten efekt działania jest naprawdę długotrwały, także mogę Wam bardzo polecić. No coś pięknego, wiecie, powoli się wchłania, ale jak już się wchłonie po paru minutach, to nic się tutaj, tutaj, tutaj dosłownie pięć minut temu sobie ręce posmarowałam. Nic się nie błyszczy, nic nie jest tłuste, nie ma jakiejś takiej warstwy, tylko taka, taka skóra jest taka idealna, taka mięciutka. Naprawdę bardzo fajnie to działa. No i ten zapach utrzymuje się też ładne paręnaście już godzin, bo tak jak mówię, jest godzina może czternasta, a ja wczoraj koło północy się po, posmarowałam, bo tak gdzieś kładłam się spać. I cały czas cała pachnę malinami, także bardzo fajny produkt. Nie wiem, kurczę, ile kosztują, bo tak jak mówię, dostałam za darmo, ale oczywiście to nie jest film sponsorowany, nie mam, nie muszę o tym mówić, mówię tylko dlatego, że produkt jest akurat fajny. E, także postaram się może gdzieś tam poszukać link i dać do, pod filmikiem. Data ważności do zero osiem dwa tysiące siedemnaście, czyli mamy właściwie rok, żeby to zużyć. I firma jest z Rudni-, Rudniki, czyli z Rudników, z Rudników, Rudniki, e fiore kropka p l się nazywa właśnie. Także bardzo fajne, naturalne, polskie masło, piękny zapach i świetne działanie, bardzo polecam. Produkt kolejny naturalny, który jeszcze razem kupiłam sobie sama, e, to jest tak. Ostatnio chyba w Denku mówiłam o tym, że szukam idealnego dezodorantu, antyperspirantu, który byłby naturalny, który nie miałby w sobie aluminium, alkoholu, parabenów i innych zatykających nas syfów. Głównie aluminium, bo chyba aluminium jest z tego wszystkiego najbardziej szkodliwe w antypers-, antyperspirantach. <clears throat> I duszę się. I mówiłam również o tym, że testuję mnóstwo tych rzeczy i wszystko jest niby spoko, niby cacy, ale cały czas pocę i się śmierdzę. No przepraszam, no ale tak po prostu pocę i się śmierdzę. Tak to brzydko można tylko i wyłącznie ująć. No i narzekałam, że tak ciężko jest znaleźć, bla bla bla. I teraz tak, będąc w Paryżu, e, oczywiście Tomek poszedł spać, ja poszłam na sklepy, więc sobie łaziłam i tam jest taka fajna sieć drogerii, już nie pamiętam, jak one się nazywają, ale to są drogerie takie normalne, że wchodzimy z ulicy, czyli sklepy takie zwykłe.
I tam są tylko i wyłącznie kosmetyki naturalne, więc weszłam, oczywiście raj na ziemi, tylko dużo rzeczy miało tylko opisy po francusku, ja tak z francuskiego średnio, także musiałam trochę zgadywać, ale same kosmetyki naturalne, był normalny duży sklep i była pielęgnacja ciała, twarzy, kosmetyki kolorowe, dużo bardzo fajnych, ciekawych marek, tak naprawdę fajna sprawa. Dużo marek też, których jeszcze nie ma ani w Polsce, ani w U K, dopiero wiem, że wchodzą. No ale tak, spytałam się pani ekspedientki, właśnie wytłumaczyła mój problem, że potrzebuję antyperspirantu zdrowego, a czy nie zdrowego, ale nie niezdrowego, powiedzmy sobie tak, który naprawdę by działał, ale tak naprawdę. No i więc pani mi pokazała tą firmę subtelnie brzmiącą Schmidts, czyli niemiecka firma Schmidts, nie wiem jak to Schmidts, Schmidts pewnie się to wypowiada. I to jest antyperspirant o zapachu geranium. Ja za geranium nie przepadam, także pytam się pani, a czy mogę go wziąć w innym zapachu, bo ona tam chyba w siedmiu zapachach, to pani mówi, nie, ten, dokładnie ten. Czyli trzeba wziąć w zapachu geranium, ale okej. Okay. I to jest antyperspirant dla skóry wrażliwej, czyli tam Sensitive Formula. I on tutaj ma napisane, że neutralizuje zapachy i wsiąka jakby absorb wetness, czyli no jakby ten, ta wilgoć, która się pojawia, ten pot jest jakby absorbowany przez ten produkt, coś takiego. Co ciekawe, potem do, oczywiście jest nietestowane na zwierzętach, w pełni wegańskie, ma dwanaście miesięcy od daty otwarcia do zużycia. I z tego, co tutaj jest wypisane, czekajcie, czego nie mam? Bla, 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 without baking soda, bez sody oczyszczonej. I to też czytałam potem na jakichś takich blogach, bo chciałam coś po, poczytać o tym produkcie, że bardzo często w tych kosmetykach, w tych antyperspirantach, dezodorantach naturalnych używana jest właśnie soda oczyszczona jako ten, ta rzecz, która ma hamować pocenie się i okazuje się, że bardzo wiele osób ma reakcje różne, skóra po prostu źle, źle reaguje na tą sodę, na tę sodę, więc pod pachami pojawiają się podrażnienia i wygląda to bardzo, bardzo niefajne. To jest bez sody oczyszczonej, także to jest plus, jeżeli macie z tym problem, bez aluminium, parabenu, glutenu yy, i tak dalej. I co ciekawe, to tutaj w składzie swoim ma coconut, olej kokosowy, bardzo wysoko w składzie ma olej kokosowy i no i różne jakieś takie rzeczy, nie ma nic szkodliwego, są też różne inne olejki, ale olej kokosowy to jest ponoć właśnie tutaj ta rzecz, która to, która to pocenie ma zatrzymywać. Sama konsystencja, swatch dezodorantu. Sama konsystencja jest taka, czekajcie, on jest taki trochę błyszczący się, ale daje takie, widzicie, nie, jest niewidoczny na skórze, nie ma, że jakiś taki talk nam zostaje. Fajnie, że będę miała antyperspirant na ręce, super. I widzicie, totalnie się wchłania, nic nie zostaje tutaj. Olejek też się wchłonął, bo się nie, nie błyszczy. Ale jak go damy pod pachy, to mamy właśnie tak jakby uczucie delikatnego nawilżenia, troszeczkę natłuszczenia, ale też tak jakby zmatowienia. Taki jest macik, ale taki delikatny, czuć te wszystkie olejki. I powiem Wam, że naprawdę działa. Jak byliśmy właśnie, kupiłam to w tym Paryżu, potem gdzieś tam łaziliśmy i w ogóle było naprawdę bardzo ciepło i dużo się działo i tak dalej, i tak dalej, i emocje i wszystko.
I jest okej. I do dzisiaj jest okej. Używam go codziennie i do dzisiaj jest okej. Naprawdę jest ogromna różnica. Oczywiście nie jest tak, że się mniej pocę, bo pocę się równie, równie albo nawet więcej niż się wcześniej pociłam prawdopodobnie, ale naprawdę nie śmierdzę, nie ma żadnych wilgotnych plam. Wiecie, to wszystko brzmi bardzo okropnie, no ale to jest nasza fizjologia, to każdy się poci. Także naprawdę bardzo skuteczny produkt. Chciałam kupić dziesięć na zapas w tej drogerii, ale przezornie wygooglowałam i tutaj są też w U K dostępne w drogeriach internetowych. Ja za to zapłaciłam około jedenastu chyba euro, czy tam dziesięć jedenaście euro, a widziałam, że tutaj w drogeriach internetowych są nawet za sześć funtów do ściągnięcia, także normalnie sobie muszę tutaj zrobić zapach i ponoć koniecznie ten zapach geranium. Ja nie lubię zapachu geranium, bo mi się kojarzy z naszymi kwiatkami, które, które były w szkole podstawowej, ale to taka mała, wiecie, tego, teges, e, no działa. Działa, naprawdę i to działa bardzo fajnie. Zapach dosyć szybko się ulatnia, no nie czuć tego jakoś tak bardzo, no, no nie jest to mój ulubiony zapach, ale przeżyję, wolę to niż zapach mojego własnego potu, także polecam. Okej, teraz rzecz, którą dostałam od firmy Sephora. Była to niespodziewanka. Jak macie mojego snapa, to widziałyście. Jak nie macie, to też możecie zobaczyć na snapie ostatnim. Doszła, doszła do mnie paczka niespodziewanka. Nawet nie wiedziałam, że Sephora ma mój adres, tak by the way. To było trochę creepy, ale okej. Dostałam, znaczy nie całą, ale dostałam y, te nowe szminki z tej kolekcji Sephora Rouge. Oni prze, chyba, chyba wypuścili nowe też, nową kolekcję, czy, zre, czy jest nowa formuła tamtych, tych starych szminek Sephory, nie wiem dokładnie. Ale jeżeli chcecie, to mogę zrobić swatchy wszystkich kolorów, bo mam sześć matowych, sześć błyszczących, sześć tych takich balsamów i sześć chyba tych kremowych, także mam troszeczkę do swatchowania, więc jeżeli chcecie, dajcie mi znać, co zrobię swatche na ustach, czy tam na rękach, czy porównamy kolory. Tylko na razie jeszcze też chcę ponosić, zobaczyć, które są fajne, też żeby zrobić recenzję oprócz tych swatchy, żeby tylko nie pokazać, patrzcie, jaki ładny kolor, bo to nie na tym według mnie robienie takich filmików polega. W każdym razie tutaj, w tym momencie chciałam Wam pokazać tylko trzy kolory, które naprawdę mi się podobają i które naprawdę składły, skradły moje serce. I to tak się złożyło, że są trzy różne wykończenia. Pierwszy to jest mat, druga to jest taka formuła nawilżająca, a trzecia to jest taki balsam i co ciekawe, te balsamy koloryzowane są bardzo koloryzowane, to jest bardzo mocny kolor, ale bardzo fajne jest to, że mają w sobie filtr dwadzieścia. Szkoda, że nie dostałam wcześniej, bo bym je wzięła po prostu na wakacje, bo to jest fajna sprawa. Pierwsza matowa, która bardzo mi się podoba, to jest ten kolor, który mam na ustach, czyli to jest odcień M zero osiem, taka piękna, jakoś ja jakoś jestem bardziej dziewczyną, która lubi czerwienie, ale ten kolor naprawdę bardzo fajna, leciutka, przyjemna, matowa konsystencja. Dosyć długo trzyma się na ustach, a kiedy zejdzie, to możemy normalnie zetrzeć i dołożyć więcej. Usta po niej nie są, usta po niej nie są wysuszone i możemy do, normalnie dokładać więcej i więcej, bo mówię o tym, bo ja, jeżeli, jeżeli używamy szminek matowych w płynie, to nie ma takiej opcji. Jak już nałożyliśmy, nałożyłyśmy raz, to jak nałożymy, dołożymy tego więcej, to nam się zrobi kupa po prostu na ustach, a jak zmyjemy i nałożymy więcej, to mamy usta tak wysuszone, że się nie da. To ma bardzo fajną konsystencję, bardzo fajne krycie, akurat ten kolor, nie wszystkie są tak dobre, ale ten kolor jest naprawdę super i ten mogę Wam bardzo polecić. Potem z tych takich masełkowatych ten kolor jest przepiękny. On się nazywa B zero trzy i to jest taki naprawdę nietypowy róż. On jest taki To jest to. On ma trochę mniejsze oczywiście krycie i jest taki bardziej błyszczący, ale jest taki dosyć ciepławo, neutralny, naprawdę bardzo, bardzo unikalny kolor. Nie mam nic, nic chyba innego takiego w swojej kolekcji. No coś, coś przepięknego, naprawdę ten jest fajny. I trzecia, mój ostatnio ulubiony nude, odkąd, odkąd dostałam, codziennie mam go na ustach. To jest z tej serii Brilliance, czyli Shine, czyli te bardzo niby błyszczące szminki. I to jest numer dziesięć. I to jest taki ładny nudziak. To jest nudziak, ten tu ostatni. Nie ma tak dużego krycia, ale w jakiś sposób tak bardzo dobrze zgadza się z kolorem moich ust. Nie wiem, po prostu trochę je podkreśla, troszeczkę, no to jest bardzo naprawdę kolor, może nie zbliżony do koloru moich ust, ale jeżeli chodzi o ciemność i jasność, to tak mniej więcej wyglądają moje usta na żywo. Tylko on się tak błyszczy, że nie można zobaczyć koloru. E, bardzo fajnie podkreśla moje usta, nadaje im właśnie takiego bardziej brudno zgaszonego odcienia, ale też pięknie je nawilża, jest piękny błysk i one po prostu mają to w sobie, że usta po nich są fajne, nie są wysuszone, zwłaszcza po tych dwóch formułach. Oczywiście wiadomo, że mat to jest mat, ale te błyszczące formuły są rewelacyjne. Po tej po prostu, po tym niedziaku ja czuję, że moje usta są takie bardziej jeszcze nawilżone niż były przed tym, więc mogę powiedzieć, że one w jakiś sposób pielęgnują nawet moje usta. Tak jak mówię, mat to jest mat. Mat to jest to, co mam na ustach, więc to musi troszkę przesuszyć, bo taka jest, taki już urok takiej formuły. Ale te błyszczące są naprawdę bardzo spoko. Oczywiście nie wszystkie szminki z tej serii, które ja, ja mam, są równe. Niektóre są słabsze, niektóre kolory mi nie pasują, niektóre formuły też mi nie pasują, ale akurat te trzy mogę z lekkim, czystym, czy jakimkolwiek sercem się mówi, polecić. Także to jest to. I tym właśnie to była czwarta rzecz, dobrze mówię. Piątą rzeczą w mojej piąteczce dzisiejszej będzie serial, który wrócił do nas z drugim sezonem. Muszę poprawić włosy, bo widzę, że mam oklap. I to jest oczywiście serial, na punkcie którego zwariowaliśmy w marcu tego roku i właśnie wrócił z drugim sezonem. To jest serial Narcos. E, właśnie wrócili z drugim sezonem. Nie chcę tutaj gadać za dużo, żeby Wam też nie spalić serialu, zwłaszcza jeżeli jeszcze nie widzieliście ani pierwszego sezonu, ani drugiego. Po prostu tak jak czasem drugie sezony seriali albo drugie części filmów są słabe, to to ten drugi sezon aaa, jest cudowny, naprawdę Wam polecam. Do tego stopnia, że tam ci agenci mają wszyscy wąsy, więc mój Tomasz po tej całej sesji naszej oglądania Narcosa zgolił brodę i ma teraz tylko wąsy. Wygląda jak taka mała dziewica. Wygląda całkiem słodko, ale to ma tylko wąsy. Także to tak wpływa na ludzi, że zapuszczają wąsy. Pewnie gdybym mogła zapuścić wąsy, też bym sobie zapuściła wąsy, ale coś pięknego. W skrócie, jeżeli w ogóle nie wiecie, o co chodzi, to wydaje mi się, że już kiedyś mówiłam o tym serialu w Inspiracjach, więc znowu gdzieś tutaj u góry podlinkuję ten film, gdzie mówię o tym serialu. Ale w skrócie, skrócie, raz jeszcze, chodzi o historię Takiego mafioza narkotykowego Pablo Escobara. To jest serial zrobiony na faktach. Praktycznie wszystko, co pokazane jest w tym serialu, w jakimś stopniu stało się naprawdę. Oczywiście tam też mają prawo, to jest licencja poetycka, więc na pewno mogą coś tam dodać, ująć, ale takie te kluczowe wydarzenia, które pokazują w serialu, miały miejsce naprawdę. I powiem Wam, że jest rozpierdziel. Jak oglądamy te rzeczy, to po prostu zaparty dech. Ja nie mogę uwierzyć, że niektóre te rzeczy się działy. Ja nie mogę uwierzyć, że... No dobra, nie chcę niczego palić, nie chcę spalić, ale szok, jakie czasy, jakie czasy, żeby w nich żyć, jakie państwo, jak po prostu, jaka historia. Musicie zobaczyć. A jeżeli nie lubicie takich rzeczy, to chociaż sobie wejdźcie i poczytajcie trochę więcej o właśnie tej, tej postaci, którą był Pablo Escobar, czyli baron narkotykowy właśnie w południowej, w Kolumbii, w południowej Ameryce. Te wszystkie dragi, które były właśnie w Stanach lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, to właśnie leciały między innymi z Kolumbii, głównie z Kolumbii. No i to był szefu, to był taki szefu, że powiem Wam, że ojciec chrzestny to po prostu wy, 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 wymięka. I aktor, który gra po prostu Narcosa, a czy gra Pablo Escobara, no jeden z, jedna z lepszych naprawdę kreacji, już nie mówię tylko serialowych, ale w ogóle aktorskich, jakie miałam okazję zobaczyć w ostatnim, dłuższym czasie. Rewelacja, po prostu mistrz dla mnie, coś pięknego. Także bardzo Wam polecam Narcosa, również jeżeli lubicie modę wczesnych lat dziewięćdziesiątych, późnych lat osiemdziesiątych. Taka, to po prostu tam jest ta moda tak pięknie odwzorowana, bo to są nie tylko takie latino klimaty, ale takie właśnie dresiki, wąsy, taki imidż hipsterski troszeczkę, tak możecie zobaczyć, skąd się wzięli hipsterzy, na pewno z Kolumbii, tak mi się wydaje. Dobra, i tym pozytywnym akcentem, czyli świetnym serialem, który Wam polecam. Aha, to jest serial wyprodukowany przez Netflix, więc możecie normalnie obejrzeć sobie legalnie na Netflixie, także to jest zarąbiście, a inaczej pewnie na tych wszystkich portalach pirackich trzeba będzie szukać, nie wiem, nie znam się, na szczęście mam Netflixa. Pierwszy w ogóle miesiąc za darmo jest zawsze, jak macie Netflixa, nie jestem sponsorowana przez Netflix, tylko mówię, więc możecie się po prostu zapisać na pierwszy miesiąc, połknąć całego Narcosa i potem się wypisać na przykład bez żadnych zobowiązań. Tak, tak tylko mówię, że jest taki myk. I tam też jest dużo fajnych dokumentów, których zawsze szczebioczę, ale to, to już kończę. Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie. Tym moim pierwszym filmikiem muszę się rozgrzać tych filmików, bo jednak powiem Wam, że takie dwa tygodnie nie nagrywania to zmieniają coś w człowieku. Muszę nabrać trochę luzu. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i lajki i dziękuję za subskrypcje i nowe i stare i dziękuję tym osobom, które są ze mną od początku i w trakcie i dochodzą. Naprawdę jest fajnie. Dzięki i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!